Witam serdecznie na kanale Pyszny Zakątek. Dziś kolejna inspiracja, tym razem ciasto serowo-makowe. Bardzo pyszne, delikatne, maślane i z akcentem cynamonowym. Świetne na każdą okazję, czy to święta, Sylwester, czy do codziennej kawki. Składniki jak zawsze znajdziecie pod filmem. Przechodzę teraz do wykonania. Dzień wcześniej namoczony mak we wrzątku przeciskamy przez ściereczkę, odciskamy wodę i przepuszczamy przez maszynkę na najmniejszych oczkach dwukrotnie. Kiedy mak będzie się mielił, ja Was zachęcę do subskrybowania kanału. Bardzo mnie to zmotywuje, a dla Was da możliwość śledzenia moich wszystkich inspiracji, wszystkich przepisów. Zapewniam, że są warte wypróbowania, smakują naprawdę bardzo dobrze i oczywiście z góry dziękuję za wszystkie subskrypcje. Mak już się ładnie mieli. Teraz przechodzimy do dalszej części, do dalszego wykonania. Białka oddzielamy od żółtek. Do białek wsypujemy szczyptę soli i wstawiamy do ubijania na największą moc miksera. Natomiast do maku dodajemy pół szklanki miodu i łyżeczkę proszku do pieczenia. Składniki te mieszamy. Białko mamy już ubite na sztywno, więc przekładamy je na boku gdzieś do talerza i wykorzystując tą samą miskę, wkładamy do niej masło i będziemy ucierać na taką puszystą masę. Kiedy masło będzie już roztrzepane, stopniowo dodajemy do niej żółtka. Kiedy składniki będą już połączone, stopniowo dodajemy masę makową. Po prostu wrzucamy po łyżce aż do wykończenia masy makowej. Wszystko się już ładnie miesza. I kiedy proces ten się zakończy, wyłączamy mikser i dodajemy białka. Białka tym razem mieszam już ręcznie jakąś szpachtułką czy też łyżką.
Kiedy białka będą już wymieszane z masą makową, przekładam na wyłożoną wcześniej papierem blaszkę i wstawiam do pieczenia na około 20 minut w temperaturze 190 stopni. Ja użyłam tutaj formatu dużej blaszki. Ciasto po upieczeniu wychodzi mniej więcej grubości 2 cm, ale można tutaj również użyć tortownicy. Ciasto już jest pięknie upieczone, teraz odstawiam do przestudzenia, a ja zajmuję się drugą częścią ciasta, czyli ciasto serowe. 1 kg sera, u mnie jest to twaróg taki do serników, ale możecie również użyć twarogu takiego zwykłego z kostki. Wystarczy go albo zmielić lub też po prostu zblendować, jeśli jest z jakimiś tam grudkami. Teraz do sera dodajemy jedną szklankę cukru, cały czas ubijamy. Wstawiamy sobie w międzyczasie masełko do rozpuszczenia i odstawiamy później na bok do przestudzenia lekkiego. Dodajemy po jednym jajku całym. Kiedy masa będzie już połączona, dodajemy 2 budynie. U mnie są to budynie z dodatkiem cynamonu. Jeśli takiego budyniu nie mamy, możemy użyć zwykłego waniliowego lub śmietankowego i dołożyć jedną łyżeczkę cynamonu. Teraz przestudzone masło powolutku wlewamy, cały czas ubijając, do masy serowej. Teraz na upieczone ciasto makowe. Ja wykładam 3 łyżki takich jabłek sprażonych, ale może to być również, mogą to być powidła czy jakiś dżem. I na wierzch wylewamy masę serową. Rozprowadzamy ją po całej blaszce i wstawiamy do piekarnika na około 60 minut w temperaturę 170 stopni. U mnie jest to wszystko pieczone w termoobiegu. Po upieczeniu ciasto wygląda przecudnie, naprawdę pachnie w całym domu, jest rewelacyjne, jeśli chodzi o smak. Polewam je zwykłą polewą, czyli czekoladą rozpuszczoną ze śmietaną i posypuję jakąś kolorową posypką. Zachęcam do wypróbowania przepisu i do zobaczenia.